Witajcie, witajcie kochani. Witam Was tym razem z naszego auta. Tak, tak, dobrze widzieliśmy, jesteśmy w drodze. Moi drodzy, nie wytrzymaliśmy i jedziemy do Polski. Nie wiem, co będzie w Polsce, czy musimy na kwarantannie być, czy nie. Nie wiem, co nas czeka po powrocie do Austrii. Jestem bardzo ciekawa na granicy austriacko-czeskiej, co będzie, czy dostaniemy jakiś formularz na kwarantannę, czy nie. Bardzo zbieżne informacje są, dużo czytałam, słyszałam, różnie to bywa, więc nie wiem, jedni muszą być na kwarantannie, drudzy nie muszą być na kwarantannie. Ryzykujemy, jedziemy. Zrobię krótki filmik z tego, jak wygląda sytuacja na granicy w Mikulowie między Czechami a Austrią. Tak jak mówię, strasznie nam się tęskni. Mamy dość siedzenia już tutaj bez naszych rodzin w Boże Narodzenie, w Sylwestra. Znajomi znajomymi, przyjaciele przyjaciółmi, ale za rodzicami, za moimi dziećmi tęskni mi się. Słyszałam, że w Polsce u mojego syna w Jakuszycach jest fajny śnieg, także może troszeczkę skorzystamy. Chcemy zostać może nawet tydzień, zobaczymy. No, także widzimy się później, zobaczymy, co się dzieje na granicy. No i tak, jesteśmy już w Mikulowie, zbliżamy się do granicy, no i zaraz zobaczymy, co nas tutaj czeka, jakie będą kontrole i czy w ogóle coś będzie. Mamy troszkę stresa. Tutaj widzimy w stronę Austrii. Policja stała. Na razie po stronie kierunek Czechy. Nic nie widać. Tam w oddali na wzgórzu widać w Mikulowie piękny zamek.
No i cóż, jedziemy sobie pomału. Nic na razie nie widać, korka nie ma. Pusto na drodze. Oj, muszę wam powiedzieć, kochani, że mamy jakieś takie napięcie, ciśnienie. Aha. No i teraz zbliżamy się tutaj już do czeskiej granicy. Zobaczcie, pusto, cicho, ani jednego auta. Jest godzina 14, 2 styczeń 2021 roku. Oj, Kajan nie umył szyby i taka brudna, że masakra. Aha, tu musimy zatrzymać się, bo musimy kupić winietę, czyli opłatę za autostradę w Czechach. Dobra, idziemy kupić i za chwilę widzimy się znowu. No, winietę żeśmy już kupili. To jest winieta na 10 dni ważna. Kosztuje to 310 koron. Od 2 stycznia do 11 stycznia do godziny 23:59. No dobra, zapłaciliśmy, jedziemy dalej, zobaczymy, co tam dalej będzie.
Bununla ilgili nasıl yardımcı olabileceğimi bilmiyorum. 600 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Słuchajcie, jesteśmy już po czeskiej stronie, no i jak na razie, jak sami widzieliście, żadnej kontroli. Może troszeczkę dalej będzie kontrola policji. No na razie jesteśmy, tak jak mówię, już w Mikulowie, w Czechach i żadnej kontroli nie mieliśmy. Praktycznie ani jednego radiowozu po tej stronie nawet nie było widać.
600 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Dobra, jedziemy dalej. Jak coś będzie, to oczywiście od razu tutaj Wam dam znać. Jedziemy dalej. Jesteśmy w Brnie. Brno oddalone jest od granicy z Austrią około 45 km. No i jak do tej pory żadnej kontroli nie mieliśmy, żadnej policji nie widzieliśmy. No więc jedziemy dalej, kierujemy się teraz na Pragę. Zobaczymy, co będzie dalej. Powiem Wam, że ta droga dzisiejsza to jest taka wielka niewiadoma. No ale jak na razie spokojnie. Korków nie ma.
Aut też za wiele nie. Normalnie tutaj na tej drodze zawsze jest duży ruch, a teraz zaledwie kilka aut. Fajnie się jedzie. Trochę ten stres z nas zszedł. No to jedziemy. Jesteśmy na autostradzie między Brnem a Pragą. Do Pragi mamy jeszcze według nawigacji 140 km. Później będziemy zjeżdżać z autostrady i będziemy kierować się już na granicę polską, granicę z Jakuszycami. Moi drodzy, pomału zaczyna się robić ciemno, pomimo że dopiero mamy godzinę 10 po trzeciej. No to tak już troszeczkę się robi ciemnawo, nawet troszeczkę widzę mgła zaczyna pokazywać się. Mam nadzieję, że jak zjedziemy z autostrady i zaczniemy kluczyć po tych wąskich dróżkach w stronę granicy polskiej, bo tam musimy do góry się wspinać. Nie będzie bardzo mglisto, ślisko, no i będzie się dobrze jechało. No jak na razie się jedzie fajnie. Nie robiliśmy sobie jeszcze żadnej przerwy. Nie wiem, może później na jakąś kawę zrobimy sobie przed Pragą. Mamy taką ulubioną swoją stację benzynową. Zawsze tam robimy przerwę, ale nie wiem, czy dzisiaj. Właśnie coś słyszałam, że no nie bardzo można zatrzymywać się. Nie chcielibyśmy kusić losu, tylko jak najszybciej znaleźć się już w Polsce. Moja mama, tato i moje dzieci nie mają pojęcia, że przyjeżdżamy. To będzie dla nich też taka niespodzianka. Mam nadzieję, że się ucieszą. No, zobaczymy. Zobaczcie, jak mglisto i brzydko zrobiło się. Jak wyjeżdżaliśmy z Austrii, było fajne słoneczko, była fajna pogoda. No zobaczymy, co będzie dalej. Ale robi się coraz gorsza widoczność. I tak niedawno byliśmy w Wiedniu, później w Brnie, a teraz jesteśmy w Pradze.
600 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
I za chwilę będziemy skręcać na Hradec Králové i kierować się już w stronę Polski. No, ruchu dużego nie ma, w końcu to sobota. Popołudnie już.
Sağdaki çıkışa girin.
Normalnie jak tutaj jeździmy, no to jest bardzo duży ruch, korek i bardzo
600 metre sonra dümdüz ilerleyin.
nie lubimy tego odcinka. Ale dzisiaj jak na razie spokój. No i jak do tej pory żadnej kontroli, żadnej policji, nikt nas nie zatrzymał. Tyle bębnią w telewizji o tych kontrolach policyjnych.
Dümdüz ilerleyin.
No ale nie spotkaliśmy jeszcze się z żadną kontrolą. Tutaj według nawigacji do Polski mamy jeszcze godzinę i 48 minut. No ale jak ja jestem w Pradze, to ja już myślę, że jestem na swoich terenach, prawie że w Polsce. I już takie fajne uczucie, że jestem prawie w domu. No bo Polska to mój dom, nieważne, że później troszkę jeszcze muszę jechać, ale już czuję się prawie jak w domu. Słuchajcie, jesteśmy już w Polsce, śniegu na drodze nie ma, ale tutaj po boku widzę troszeczkę śniegu jest. Także myślę, że trochę skorzystamy z zimy. Będziemy mogli założyć narty. Super. No jeszcze chwileczkę i będziemy już u mojego dziecka. Jakżeż się cieszę. Super. No to widzimy się. Nie wiem, czy to będzie już następny filmik, czy jeszcze w tym filmiku. No w każdym razie, moi drodzy, jesteśmy w Polsce i wszystko dobrze było. No i jesteśmy w Szklarskiej Porębie. Zjechaliśmy z granicy, z Jakuszyc. No troszeczkę ludzi się kręci, ale nie za dużo. O tej porze normalnie to powinny tutaj być tłumy. Ale fajnie. Cieszę się, że udało nam się bez żadnych przeszkód, bez żadnych kontroli dotrzeć do Polski. No tutaj w mieście nie widać śniegu, ale na górze troszkę śniegu było. No i tak.
Was ist das?
Bo
Pączki.
Krapfen, pączki krapfen.